Cześć, jestem Tatiana z bloga Więcej niż zdrowe odżywianie. W tym filmie opowiem Ci, czym jest jaglany detoks i z jakich elementów się składa. Z jakich grup produktów należy na czas detoksu zrezygnować i dlaczego. Dowiesz się, jaką rolę w oczyszczaniu organizmu odgrywa woda i regularne nawadnianie. Opowiem Ci również, co się podczas takiego detoksu dzieje w Twoim organizmie i jakie efekty dzięki temu możesz uzyskać. Ale od początku. Dlaczego warto przeprowadzać regularne posty? Może powiem, jak to było w moim przypadku. Na pierwszy detoks zdecydowałam się, ponieważ chciałam pozbyć się z organizmu nagromadzonego w nim balastu, który pojawił się tam przez lata mojego życia. Skąd się wziął? Z jedzenia. Zanieczyszczenia, które się w nim znajdują w postaci pestycydów, dodatków do słodyczy i innych kulinarnych wynalazków naszego nowoczesnego świata, codziennego picia kawy, spożywania zbyt dużej ilości zakwaszających produktów, mięsa, jego sklepowych przetworów, słodyczy, cukru, rafinowanych dodatków do żywności. Moje czasami ociężałe samopoczucie mogło świadczyć o zakwaszeniu organizmu, które było związane właśnie z nagromadzeniem pozostałości po tym, co jadłam dużo wcześniej. W końcu gromadziło się to latami i nie chciałam liczyć, że mój organizm sobie tak po prostu z tym poradzi. A zakwaszenie organizmu jest przyczyną złego samopoczucia i może prowadzić do powstawania chorób, w tym cywilizacyjnych. Bałam się też, że po latach spożywania cukru mam przerost kandidy, która również prowadzi do chorób z rakiem niestety włącznie. I ja się chciałam tego wszystkiego pozbyć. Chciałam czuć się zdrowo, lekko i rewelacyjnie. Każdego dnia zaraz po przebudzeniu, a nie po godzinie, jak wypiję kawę i poczuję jej działanie. I udało się. Nie piję kawy i czuję się rewelacyjnie od samego poranka. Mamy do wyboru kilka rodzajów oczyszczania. Warzywno-owocowe, głodówka wodna, głodówka sokowa, oczyszczanie kompleksowe, gdzie dołącza się specjalistyczne suplementy ziołowe i w końcu oczyszczanie jaglane. Celem każdego z nich jest pozbycie się wspomnianego wcześniej niepożądanego ciężaru zgromadzonego w organizmie i polegają one na udrożnieniu naturalnych kanałów pozbywania się przez organizm zanieczyszczeń, jakimi są skóra, wątroba, nerki i płuca. Odciążają organizm od trudów codziennego trawienia. Poprawiają trawienie, odżywiają, nawadniają z jednoczesnym pozbywaniem się nadmiaru wody. Wypłukują kwas moczowy, pozbywają się nacieków, zwyrodnień, stanów chorobowych. I co jeszcze?
Przygotowują organizm kobiety do ciąży, tworząc z niego czyste środowisko dla dziecka. I to nie jest tak, że jeśli ktoś jest młody, to tego nie potrzebuje. Moim zdaniem młodzi ludzie bardzo potrzebują oczyszczania, bo to właśnie oni zostali wychowani na dobrociach nowoczesnego świata, jakimi są pestycydy, dodatki do żywności, słodycze i brak przysłowiowego trzepaka. Dlaczego jaglany detoks jest taki skuteczny? Ze względu na jego składniki. Kasza jaglana wzmacnia układ odpornościowy. Z uwagi na zawartość krzemu regeneruje błony śluzowe, uelastycznia naczynia krwionośne, przyczyniając się do prawidłowej pracy układu krwionośnego. Korzystnie wpływa na kondycję skóry, zdrowie włosów, paznokci, pomaga przy chorobach śledziony, trzustki i przy anemii. Wzmacnia organizm kobiecy, leczy białe upławy i grzybice narządów rodnych. Zawiera stosunkowo niewiele skrobi, za to dużo łatwo przyswajanego białka. Zawarta w, w kaszy jaglanej skrobia i węglowodany złożone są trawione powoli, stopniowo uwalniając swoją energię i zapobiega to gwałtownym skokom poziomu cukru we krwi. Daje poczucie sytości na długie godziny. Kasza jaglana korzystnie wpływa na przemianę materii. Posiada witaminy z grupy B, E oraz lecytynę, która jest niezbędnym składnikiem każdej komórki naszego ciała i głównym składnikiem mózgu oraz tkanki nerwowej. Podprażona działa ogrzewająco i osuszająco na organizm, co pomaga przy kaszlu i katarze, zapaleniu oskrzeli też. Swoje żółte zabarwienie zawdzięcza zawartości prowitaminy A, która sprzyja regeneracji układu pokarmowego, ponieważ jest odpowiedzialna za odbudowę uszkodzonej śluzówki. Do tego dochodzą składniki towarzyszące, pozwalające na odżywienie organizmu, zalkalizowanie, czyli odkwaszenie środowiska komórek, pozbycie się nagromadzonych zanieczyszczeń, odgrzybienie organizmu. Jaglany detoks jest łatwy, ponieważ posiłki są proste i smaczne, a samo oczyszczanie nie jest uciążliwe pod względem samopoczucia i co ważne, można je przeprowadzić nawet zimą, ponieważ nie wychładza organizmu. Wspaniałą zaletą jaglanego detoksu jest to, że mogą w nim uczestniczyć nawet osoby z niedoborami i bardzo szczupłe, a nawet wychudzone. Podczas takiego oczyszczania posiłki jada się regularnie, zaczynamy najczęściej ciepłym, energetycznym śniadaniem, zachowujemy przerwy pomiędzy posiłkami i nareszcie odpowiednio nawadniamy organizm. Woda przepłukuje najdalsze zakamarki organizmu, pozbywamy się z nich zanieczyszczeń, które gromadziły się tam przez lata. Wartości odżywcze mogą wreszcie dotrzeć tam, gdzie powinny. Podczas takiego oczyszczania na co najmniej trzy tygodnie odstawiasz podtruwacze, które znajdują się w żywności przetworzonej, mięsie, nabiale, kawie, alkoholu. Ponadto odstawiasz potencjalne źródło obciążenia, jakim jest nadmiar glutenu. W zamian za to odżywiasz organizm, stosując się do zdrowych przepisów, zawierających pełnowartościową, lekkostrawną żywność, bogatą w minerały, witaminy, fitoskładniki. A dzięki temu, że spożywasz dużo błonnika, pozbywasz się złogów i zanieczyszczeń z układu pokarmowego. Po takim detoksie poprawia się samopoczucie, odkwasza i częściowo odgrzybia, odgrzybia organizm, znika chroniczne zmęczenie, bóle mięśni, stawów, poprawia się jakość snu, a w konsekwencji podnosi się odporność na stres, poprawia się zdolność koncentracji, znika nadmiar wody z organizmu, zasila się go w mikroelementy, makroelementy, zdrowe tłuszcze, kwasy omega, wodę. Znika zadyszka przy wchodzeniu po schodach, ubywa kilka nadmiarowych kilogramów. A wiesz, co jeszcze jest wyjątkowe i wartościowe w tym oczyszczaniu? To, że w ten sposób budujesz zdrowe nawyki żywieniowe, które są jedyną drogą do osiągnięcia optymalnej wagi, wyglądu cery, włosów, paznokci, poprawy jakości życia, stanu zdrowia, bo na to zasługujesz. Pracujesz ciężko całe życie i wcale nie chcesz być osobą schorowaną. Takie dolegliwości jak bóle głowy, stawów, bioder, przerost kandidy to nie jest to, co powinno Cię spotykać. Zdecydowanie możesz to zatrzymać, a nawet cofnąć. Takie jaglane oczyszczanie to doskonały start na drodze do życia, na jakie zasługujesz. Na koniec tego filmu zachęcam Cię do zapisania się na kolejny, w którym dowiesz się, co będziesz mieć z tego, że przeprowadzisz jaglany detoks. Link znajdziesz pod tym filmem. Zapisz się, a otrzymasz informację, gdy film będzie gotowy. I mam do Ciebie jedną prośbę. Napisz mi proszę w komentarzu pod tym filmem, co jest Twoją największą obawą przed przeprowadzeniem jaglanego detoksu. I prześlij tę informację o filmie swoim znajomym, może tak jak Ty zastanawiają się właśnie, jak nie dać się chorobom. Czekam na Twój komentarz i przypominam pytanie, co jest Twoją największą obawą przed przeprowadzeniem jaglanego detoksu? Do zobaczenia i usłyszenia w kolejnym odcinku Jaglany Detoks w trzech krokach. Cześć!